Łukasz Żywalewski po zwycięstwie na gali P L M A w walce, no, którą można chyba spokojnie nazwać najbardziej krwawą walką <laughs> tego dzisiejszego wieczora, przynajmniej na razie. Szybko naruszyłeś rywala i potem już tam, to cały czas ta akcja rozbijania go trwała w najlepsze.
No to tak jak było widać tutaj na walce, prawda? Udało mi się go tam trafić. Jednakowoż zabrakło trochę, jak to można powiedzieć, takiej wytrzymałości siłowej, żeby to dokończyć i to pokazała ta walka, nad czym muszę jeszcze popracować, ale jestem zadowolony bardzo strasznie z tego, że debiut jednak udany, prawda? I trenerzy są zadowoleni, tutaj publiczność chyba te, także zadowolona z tego wszystkiego. No jest z czego się cieszyć, prawda?
Nie zaskoczył trochę rywal tym, że jednak wytrzymywał bardzo długo te twoje grady ciosu, bo faktycznie biłeś go, <laughs> biłeś go bardzo mocno i w stójce, i w parterze, on jakoś tam był w stanie to przetrwać.
No jak widać pokazał charakter, prawda? No to jestem pełny podziwu dla niego i szacunek właśnie za to, że mimo wszystko takiego rozbicia trwał cały czas w tej walce i chciał osiągnąć swoje, prawda?
Wspomniałeś o tym, że wszyscy mogą być za-, zadowoleni, łącznie z trenerami. E, dodajmy od razu, ty tutaj reprezentowałeś dzisiaj Arachion Olsztyn i to był kolejny udany występ zawodnika Arachionu, a więc powody do zadowolenia, do zadowolenia są. Jakbyś mógł trochę opowiedzieć o tym, w jaki sposób zacząłeś trenować M M A właśnie w Arachionie, jak w ogóle tam się czujesz w tym klubie?
Ogólnie przygodę M M A zacząłem w Ełku, w M M A Team Ełki, także tam wszystkich pozdrawiam, trenerów i chłopaków. Dzięki nim także te, jestem tutaj, gdzie jestem. A w Arachionie zacząłem swoją przygodę w momencie, kiedy poszedłem na studia. I tak mi się spodobało ten sport M M A, że stwierdziłem, że jednak muszę dalej w, w to brnąć i coś w tym robić, prawda?
Studia, rozumiem, gdzieś w Olsztynie, tak?
Tak, W M, W N T, Wydział Nauk Technicznych, pozdrawiam, zapraszam wszystkich.
No to takie ambitne dość studia, muszę przyznać. No właśnie, tak przy, przy M M A, ale no to tym bardziej pokazuje, że trzeba mieć mocny charakter.
No,
Słuchaj, powiedz, jakbyś mógł też troszkę opowiedzieć, bo wspomnieliśmy już o tym. W Ełku zaczynałeś, teraz Arachion. Troszkę o tym, jak to wygląda, jeśli chodzi o twoje starty w M M A do tej pory.
no widać, dzisiaj miałem debiut, prawda, zawodowy, taka wcześniej to startowałem na zawodach amatorskich.
Zawodowy.
Troszeczkę miałem tam delikatną kontuzję, która mnie wykluczyła na jakieś pół roku, ale mimo wszystko wróciłem i malutkimi kroczkami poprzez amatorskie zawody znalazłem się na profesjonalnej lidze M M A.
Słuchaj, to jest takie pytanie, które zadaje się zawodnikom Arachionu. Kto tam najbardziej jest, z kim tam najlepiej sparować, choć może z drugiej strony wiadomo, no to jest taki klub, w którym nie brakuje zawodników, z którymi można naprawdę dobrze się przygotowywać do tych pojedynków. Z kim ty tam głównie, że tak powiem, przygotowujesz się do swoich startów?
Ogólnie no, ze wszystkimi, tak, prawda, no, waga tak jak moja osiem cztery dziewięć trzy, większość chłopaków tyle tam waży i jest naprawdę z kim robić i od kogo się uczyć. Jestem bardzo szczęśliwy, że mogę od nich czerpać każde wskazówki, których mi udzielają. Jestem za to im wdzięczny i pozdrawiam wszystkich z Arrachionu przy okazji. Nie?
Słuchaj, ten pojedynek, jak już dało się zauważyć, trochę stójki, potem był ten parter. Ty jako, jak sam oceniasz, w której tej płaszczyźnie czujesz się lepiej?
No, staram się być przekrojowym zawodnikiem. Mam nadzieję, że w tej walce to chociaż trochę było widać, że
Było widać, tak, ale tak się pytam ciebie, w którym ty lepiej się czujesz, która ci się bardziej jakoś odpowiada.
no to zależy od przeciwnika, jak mi się ułoży, prawda? No nie, ciężko mi określić, w jakiej dziedzinie, w jakiej stójka czy parter. Po prostu tak jak czuję się z przeciwnikiem, gdzie jestem lepszy, to tam szukam swojego szczęścia, <laughs> można tak powiedzieć.
Słuchaj, ta walka, jak już powiedzieliśmy, dobry pojedynek. Jakie teraz plany ewentualnie? Czy są jakieś już kolejne, gdzieś tam twoje, gdzieś tam wiadomo już, gdzie dalej będzie można cię oglądać?
Na razie nic mi o tym nie wiadomo. Trzeba na chwilę, nie wiem, dwa trzy dni odpoczynku i wracamy dalej na matę, pracujemy ciężko i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Teraz wiadomo, duży pojedynek, jeśli chodzi o polskie M M A się szykuje, między innymi jeden z zawodników Arrachionu oczywiście będzie tam walczył, mówimy o Madzie Khalidowie. Ty jesteś zawodnikiem tego klubu, no to cię zapytam, jak ty ten pojedynek gdzieś tam obstawiasz, jak ty widzisz tę walkę, jak według ciebie ona będzie przebiegała?
No to jest długo wyczekiwany pojedynek, <laughs> prawda? Jakby nie było dwie, dwie czołowe, dwie, no trzy ludzie z czołówki tak będą się zmierzyć i zobaczymy, no wygra lepszy, no po prostu, tak. Wiadomo, ja trzymam kciuki za swojego, ale też nie chcę wyrokować, bo to jest, no M M A pokazało nieraz, że to jest sport taki, w którym się liczy gra błędów, prawda? Jeden błąd można y, przy, przypłacić to porażką, ale trzymam kciuki po prostu za naszego.
To jeszcze tak na koniec cię zapytam, wspomniałeś o tym, że starasz się walczyć przekrojowo i tak jak rywal pozwoli gdzieś tam ten pojedynek toczyć. Czy to właśnie był taki pojedynek, tak sobie go wyobrażałeś, ten dzisiejszy, mówię tu o twoim występie dzisiejszym?
No tak, mniej więcej tak, bo z trenerami rozmawialiśmy, że nie było po prostu żadnych walk ani nic na temat mojego przeciwnika, w którego było można określić, czy on właśnie jest bardziej stójkowcem, czy szuka tego parteru. No i tutaj jak wyszedłem na te, do ringu, to wyglądało tak jak na amatorce, prawda? Nie, nie wiem, czego się spodziewać i zaczęliśmy tak od tej stójki, żeby narzucić tam swoje tak jakby tempo i zobaczyć, co z tego wyjdzie, prawda? I no wyszło jak wyszło, wszyscy widzieli, no.
Jak, jak oceniasz, taką, tak, takim, przy takiej walce, jak za dużo nie wie się o rywalu, to łatwiej czy jakoś toczyć taki bój, czy raczej to jest trudniejsze, jeśli chodzi o ciebie?
Znaczy, no, ciężko mi powiedzieć, bo na amatorce cały czas się z tym spotykałem, że nie wiem, nie wiem na co mamy liczyć, ale
Taka trochę szkoła przetrwania, prawda?
no to, to jest takie, no można powiedzieć, wtedy wychodzi twój charakter, prawda, no bo wychodzisz, nie wiesz czego się spodziewać i jak sobie z tym poradzisz, no. A to też nie można tak się do końca nastawiać, że ten jest typowo stójkowcem, to, to tylko szukać parteru, bo nieraz były walki, że ludzie zaskakiwali właśnie poprzez tam różne wejścia, czy tam uderzenia.
No, jestem zmęczony trochę, bo...
Zmęczony jesteś, dlatego nie zatrzymujemy, tylko jeszcze gratulując ci oczywiście tego zwycięstwa, jakbyś chciał kogoś ty pozdrowić, komuś podziękować, jeszcze sam to bardzo prosimy.
Także jak wspomniałem, dziękuję całemu teamowi Arachion za pomoc w przygotowaniach i dla trenerów za danie mi tej walki, także dla swoich przyjaciół, którzy dzisiaj przyjechali dopingować mnie i wspierali w tych y, ciężkich chwilach. Moją dziewczynę, która znosiła moje kaprysy podczas robienia wagi i trenowania, a także chłopaków z Ełku, z M M A Team Ełku, pozdrawiam wszystkich, nie?
Dziękujemy bardzo, jeszcze raz w takim razie gratulujemy, dołączając się oczywiście do tych gratulacji kolegów z klubu. Dziękuję bardzo i gratuluję.